Trzy największe błędy fotografów, przez które nie pozyskujesz klientów. Jeśli jesteś fotografką i masz już serdecznie dosyć tego, że twój kalendarz świeci pustkami i nie wiesz, jak się przebić, to zostań ze mną. Opowiem Ci o trzech najczęstszych błędach popełnianych przez fotografki, przez które tracą one dziesiątki tysięcy złotych miesięcznie. Serio, i mam na to dowody. Przedstawię Ci case study moich klientek, które przełamały te schematy i skutecznie zaczęły zarabiać fajne pieniądze z fotografii. Pierwszy błąd najlepiej obrazuje historia fotografki Agaty z Gdyni. Agata przyszła do mnie po nieudanej współpracy z inną agencją, która w dosyć nieuczciwy i frustrujący sposób zmieniała warunki współpracy. Ale Agata miała jedną rzecz, mega przemyślaną ofertę z cenami premium dopasowaną do oczekiwań idealnego klienta, do jakiego chciała trafiać. Efekt? Już w półtora tygodnia od startu współpracy zarobiła 27 690 zł, a po 5 miesiącach zapisała sesję na ponad 115 tysięcy. A to wszystko dlatego, że wiedziała, komu sprzedaje, co i za ile. No i zobacz, większość fotografek tworzy swoją ofertę z pozycji niepewności, zamiast tworzyć ją dla swojej idealnej klientki. Mają zaniżone ceny, generyczne opisy, pakiety niedopasowane do potrzeb klienta, no i przebijający się brak wiary w wartość własnej usługi, a potem zdziwienie, że zapisów brak. Dlatego jeśli chcesz realnie trafiać do klienta premium, to potrzebujesz oferty dla klienta premium. Tak jak fotografka Agata. Ale nawet jeśli to wszystko już wiesz i wdrażasz, to nic to nie da, jeśli popełniasz kolejny błąd, o którym za chwilę Ci powiem. A jest nim to, że fotografki boją się sprzedawać. Dosłownie. Mają zakorzenione w sobie błędne przekonania typu nie chcę brzmieć jak pani z call center, nie chcę nagabywać, boję się, że ludzie nie będą chcieli rozmawiać przez telefon, tylko wolą teraz pisać na czacie. Znasz to? Bo fotografka Kasia znała i szczerze to pierwsze rozmowy nie poszły po jej myśli w ogóle. Ale wspólnie szybko zaczęłyśmy analizować, poprawiać, testować, no i skończyło się to tym, że już w pierwszym miesiącu zarobiła 26 970 zł. A teraz nawet mówi, że sprzedaż sprawia jej satysfakcję. I w pełni rozumiem, jeżeli póki co brzmi to dla Ciebie nierealnie, natomiast wiedz, że to naprawdę nie jest magia, to jest system, a systemu da się nauczyć. No i jeżeli chciałabyś dowiedzieć się o tym systemie więcej, to kliknij pierwszy link w opisie tego filmu i umów się na niezobowiązującą konsultację. Wracając, nawet jeśli masz świetnie opanowany system skutecznej i nienachalnej sprzedaży, ale nie masz po prostu komu sprzedawać, no to wciąż sabotujesz swój rozwój i może to wynikać z kolejnego błędu, czyli z przekonania, że marketing się nie opłaca i jest to zbędny koszt, który się nie zwróci. Tak myślała Klaudia z Krakowa, bała się, że utopi kasę, że jej się to nie zwróci, że nic z tego nie będzie, natomiast postanowiła nam zaufać i wiesz, co się stało?
Już w pierwszej godzinie od startu kampanii zaczęły spływać zapytania o sesję u Klaudii, no i w 2 miesiące finalnie pozyskała 38 nowych klientów. Napisała mi później, że inwestycja we współpracę marketingową przerosła jej oczekiwania i otworzyła oczy na to, co jest możliwe w fotografii. Ale dobra, Agata, Kasia czy Klaudia to nie są jednostkowe i odosobnione przypadki, ani żadne wyjątki. Takie historie to ja słyszę co tydzień. Marcin z Gdańska zapisał sesję na 29 220 zł w pierwszym miesiącu współpracy. Marta z Warszawy zarobiła 62 880 zł w 3 miesiące. A Karola ma obecnie kalendarz wypchany sesjami na 2 miesiące do przodu. I to wszystko dzięki systemowi, który działa, oczywiście jeżeli Ty również się w niego zaangażujesz. A więc, jeśli chcesz działać inaczej i skuteczniej niż 95% fotografek, to powtórzę, zadbaj o te 3 rzeczy. Po pierwsze, zrozum, czego oczekuje Twój idealny klient i zbuduj ofertę skrojoną dla niego. Po drugie, naucz się sprzedaży. Nie nachalnej, nie agresywnej, tylko skutecznej i tak to na serio jest możliwe. I po trzecie, przestań traktować marketing jako koszt i zacznij patrzeć na niego jako na inwestycję, która się zwraca i to szybko. I teraz, uwaga, uwaga, jeszcze trochę mięska, bo bardzo szanuję osoby, które dotrwały do tego momentu. Także jeśli jeszcze ze mną jesteś, dzięki. I słuchaj, teraz podzielę się z Tobą jedną z najczęściej spotykanych przeze mnie pułapek w branży fotograficznej. A mianowicie jest to przekonanie, że zdjęcia same się obronią. No i teraz pytanie do Ciebie. Czy wciąż w to wierzysz? Bo prawda jest taka, że jeżeli nikt tych zdjęć nie zobaczy, jeżeli nie masz jak dotrzeć do nowych potencjalnych klientów, to nawet najlepsze portfolio nie zrobi roboty. A Twoje marzenie o życiu z fotografii full time pozostanie tylko marzeniem. No więc, jeśli chcesz to marzenie zamienić w rzeczywistość i w końcu mieć stabilne i przewidywalne przychody z fotografii, to zapraszam Cię do obejrzenia mojego kolejnego filmu.